Witajcie, dziś Wam pokażę, jak się sprawuje piana aktywna firmy Atas z serii Plaka. Jest na niej napisane, że przy zastosowaniu lancy pianotwórczej mamy rozcieńczyć produkt jeden do jeden lub jeden do dwóch i pozostawić na trzydzieści sekund. I oczywiście rozprowadzać od dołu do góry. Ja sobie tu już rozrobiłem taki środek i sprawdzę sobie najpierw na lewej stronie. Załatwimy sobie połowę drzwi. trzydzieści sekund należy odczekać. Jak tu reaguje sobie. Proszę bardzo. Widać, ścieka, trzyma się. Na razie zrobiłem na minimalnej pianie. Także zobaczymy sobie porównanie. Zrobimy do tej substancji tu, jeżeli byśmy nie używali tej piany. Jedne drzwi, drugie drzwi. Więc zaczynam od spłukiwania. Myślę, że trzydzieści sekund już minęło. I czy widać jakąś różnicę? Na pewno myślę, że będzie widać po wyschnięciu. To poczekajmy chwilę, niech to zeschnie, a wtedy będziemy mieć jakieś porównanie może.
O, widać, tu już schodzi. O, ustawmy, jak to wygląda. Tu spłukany tylko brud był samą, samą wodą. A tu, o, widzicie, nie ma tego efektu. Zresztą jednak te środki chemiczne coś tam zawsze pomagają. No ale dobra, nie będziemy się nad tym rozwodzić. Ja myślę, że wam pokażę, jak on jest w stanie wytworzyć pianę. Oczywiście ustawię na maksymalne dozowanie.
No więc dobra, odwrócimy auto i teraz z drugiej strony zrobimy to samo. No więc zobaczcie, jak wygląda mm, samochód po umyciu. Zaraz y, pokażę z bliska. Y, tu może o, przód, lampa. Tu powiedzmy na masce jeszcze schodzi woda, no ale też nie widać jakichś tam śladów, żeby, żeby się starło, bo przeważnie jeżeli nie zmyje dobrze tej warstwy brudu, to jak się potem przejedzie palcem, to widać taką różnicę. Tutaj różnicy nie widać. Tu co widzicie jest taka kreska, ale to tu spod uszczelki, spod lusterka wypływa jeszcze część i tu spod kierunkowskaza też na dole wypływa woda. No niestety tu takie ślady jak mam, no to od koła są wyrzucane, a to smoła, a to części, części te kamienne, wapień ten co ładują na drogi. Także no niestety to tak wygląda jak wygląda i potem odbija się to na naszych samochodach. Cóż, zobaczcie jak szyba też nie ma jakichś takich bardzo większych zacieków. Są zacieki, owszem, yy, ale, ale to szyby oddzielnie można powiedzieć, że trzeba środkiem umyć, bo niestety szyby są narażone na, na widoczność, jeżeli woda jest dosyć twarda, a u nas jest nawet można powiedzieć, że bardzo twarda. Tu jeszcze jakiś brud, prawda, takie nie poschodziły, ale to naprawdę tu na dole przy, Przy kole, które spod koła zostają wyrzucone. No niestety, o tu, tu nie wiem, czy ktoś mnie przyrysał. Jak ktoś otwierał drzwi, nie uważał. Proszę, bo to gdzieś na środku. Nie wiem, czy to też jakiś kamień. No niestety. Wychodzą ludzie i nie patrzą. No ale proszę, tu, o, tu też kawałek smoły się przyczepił. No to już jest ciężko. To już jest ciężko, trzeba by było szczoteczką dojechać. A to chciałem wam zaprezentować w miarę szybkie takie mm, czyszczenie, które by no po prostu bez jakiegoś takiego większego wysiłku, prawda? No i mamy tyle. Tak jak powiedziałem, że jeżeli by tu się porobiły jakieś, nie było, nie było dobrego wymycia, zadziałania środka, to jak ja bym tu przejechał, to by na przykład ręką, to by się pokazał ślad, prawda? Tak jak myjką samą się zmyje samą wodą bez, bez środka jakiegoś dodatkowego, to zostaje i tak takie, taka powłoka, można powiedzieć, zwłaszcza że u nas tutaj te pyły wapienne są w okolicach i zostaje taka powłoka i ją potem nawet jak się spłuka, to potem można sobie przejechać. Także mi się wydaje, że środek w miarę fajnie się sprawdził. A czy, czy on jest rewelacyjny? No, ocencie sami. Mi się wydaje, że, że pianę ładną wytworzył, ładnie osiadł, ładnie spłynął, yy, zrobił swoją robotę, bo spłukał. No ale te brudy, no cóż, no niestety, nie ukrywajmy, myjką bez, yy, myjką tą ciśnieniową, nie wiem jaką trzeba by było mieć, może z podgrzewaniem, żeby, żeby dało to radę. Ja robiłem zwykłą K pięć, bez żadnej szczotki, jak widzieliście, było tylko pokazane, pokazane mycie takie podstawowe, prawda, czyli pianownica, roz, rozłożenie piany na samochodzie i potem spłukanie wodą. Także to by było na tyle w tym filmie. Zapraszam do subskrypcji oczywiście jak zwykle. No i komentujcie, lajkujcie. Napiszcie też, co sądzicie, jeżeli macie taką chęć. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, trzymajcie się, cześć.